Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj sobie zrobimy takie dosyć duże zakupy growe. Będą też akcesoria i różne fajne takie rzeczy, które się na pewno przydadzą do mojej kolekcji. Słuchajcie, od razu mówię, subskrybujcie kanał, żeby nie było lipy. Jakiś komentarz i łapka do góry. Zaczynamy. A więc tak, na pierwszy rzut weźmiemy sobie grę. Ja już ją mam na P S trzy. Kiedyś pamiętam, szukałem, mówiłem to też na kanale, że szukałem wersję polską. Jest to Call of Duty Ghosts, akurat na platformę PlayStation cztery. Jak wiemy, no słuchajcie, ja Call of Duty ogrywałem. Czym ona się charakteryzuje? Tutaj jest du- dużo zmian było w tym Call of Duty Ghosts, dlatego że między innymi, takie powiem, z, z takich ważniejszych rzeczy to było to, że na przykład mieliśmy psa, który nam pomagał tutaj w, różnej, w różnych tam kampaniach, tak, żeby no, różną pomoc tam nam przy, przynosił. Coś przynieść, coś zobaczyć, gdzieś się poskradać. Bardzo fajna rzecz i to było dosyć nowatorskie wtedy. Jak wiemy, ta gra wyszła już pod koniec generacji PlayStation trzy, no i też ją później zrobili właśnie na, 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 na platformę PlayStation cztery. Bardzo fajny tytuł, polecam, bo naprawdę, naprawdę tutaj jest dosyć fajna fabuła. Nie, niezbyt długa, jak to na Call of Duty przystało, ale jednak jest bardzo fajna. Ok, kolejna gierka. Mamy The Crew. <laughs> Słuchajcie, no to jest gra, to jest gra samochodówka, to jest tyle, tyle, że, tyle, że no to jest internetowe. Tu musimy mieć internet do tego, musimy się łączyć przez neta. Drużynowo gramy też. No, ja nie lubię przez internet grać, ale do kolekcji jak najbardziej. Fajna, fajna, bo jest, mówię, w, w dobrym bardzo stanie, jest tak samo jak to Call of Duty Ghosts. Lecimy sobie dalej. Gra, którą wszyscy znamy i dużo jest gier, które, znaczy dużo jest deweloperów, którzy wydają podobne gry do Wipeouta właśnie. Wipeout to jest gierka, jeździmy takimi futurystycznymi autami, tak jakby zawieszonymi trochę w powietrzu, tak. Bardzo fajne, bo tu duże prędkości się osiąga. Ja lubię takie gry. Czasami sobie włączyć właśnie, żeby się tak odmurzyć, jak to się mówi. Bardzo fajny stan. Co jest charakterystyczne na tym pudełku, jest dosyć taka fajna, świecąca poświata i nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale powinno, powinno być widać. Dosyć ciekawe, ciekawie pudełko zrobione. Wiecie, że ja bardzo lubię. Często tak jest, że widzę grę, nie wiem o niej kompletnie nic, ale pudełko mi się podoba i sama okładka, więc ją po prostu kupuję. W środku nie ma tutaj nic, sama płyta, bez żadnego papierka. Lecimy sobie dalej. Ok, tutaj mamy jeszcze zapakowane z Game'a, tutaj jest taki ten, jak ja wiem, jak z Anglii gry kupujemy czasami, to właśnie są te takie game'owe jakby mm, takie zabezpieczenia, tak, żeby nikt płyty nie wyciągnął. Torment, Tides of Numenera. Słuchajcie, to jest, to jest ciekawe, ja o tej grze już kiedyś słyszałem i zgłębiłem delikatnie wiedzę. Jest to gra wyprodukowana dzięki ludziom, którzy się złożyli na składce na Kickstarterze, na Kickstarterze raczej. O co to chodzi? Chodzi o to, że gra, gra, żeby powstała, ludzie muszą się złożyć po prostu jakąś tam pulę pieniędzy uzbierać i wtedy dany deweloper sobie tą grę może, może produkować, może robić, no bo jak wiemy, słuchajcie, produkcja gier jest bardzo droga, dużo więcej, bardziej droga jak na przykład produkcja nawet filmu samego. Stworzyć taki tytuł, aby, aby on wyszedł, to naprawdę to trzeba bardzo, bardzo, bardzo dużo pieniędzy. Gra jest wydana przez Techland, jak tutaj, nie wiem, czy będzie widać, powinno być widać, dosyć duża rozdzielczość jest nagrywana, czyli przez nasze polskie rodzime studio, tak? Techlandzik jest nasz. Nie będę tego otwierał, bo jak wiemy, mówię, tutaj jest, tutaj jest ta, ta, to zabezpieczenie tego Tormenta. Day One Edition, bardzo fajnie, super stan jest w ogóle, także elegancko. Lecimy sobie <clears throat> dalej. Battle Wake na PlayStation V R. Słuchajcie, ja gry pirackie to po prostu w ciemno kupuję. Czy to jest słaba gra, czy to jest jakiś na, naprawdę totalny gniot. Ja zawsze włączę, ogram. Może nawet nie tyle z szacunku, ale z zainteresowania, bo bardzo mnie interesuje ta, ta dziedzina piracka. Co my tutaj mamy? Słuchajcie, to jest gra, to jest gra, jesteśmy tutaj kapitanem, który wiadomo, no tak jak to pi-, pirackie sprawy, yy, chodzi, chodzi o róż-, różne tam złota, nie złota, zbieramy sobie, okradamy też innych, aby jak najwięcej zarobić. No my, jest, my jesteśmy tym właśnie kapitanem, tak? Jesteśmy, no to on jest, on jest dosyć taka fantastyczna ta gierka, ale fajna. Ja ją przeglądałem tylko na internecie, jeszcze, jeszcze jej nie ogrywałem, ponieważ kolega, od którego pożyczam czasami, czasami bardzo często V R, bo swojego nie posiadam, jak wiecie. Kiedyś będę posiadał, bo kupię na pewno, tylko czekam na dobrą cenę, gdzieś dobrego strzała. Ale właśnie tą grę, mm, mówię, sprawdzałem i od kolegi wezmę dopiero za jakieś dwa tygodnie, bo jest, jest, jest sezon wakacyjny, więc nie za bardzo mogę sobie teraz pozwolić na to, aby do niego wparować do domu, nie? Bo go nie ma. <laughs> Okej, lecimy sobie dalej. Bardzo fajny stan ogólnie. Mm, tutaj cóż, o tu nie będziemy opowiadać, każdy to zna. Infamous Second Son. Bardzo dobra giera, jak wiemy, jest to, jest tutaj tylko sama płytka. Ja nawet jeszcze chyba nie sprawdzałem. Nie, lusterko, lusterko po prostu. Nie ma żadnego papierka, ale gra jest, mówię, w bardzo fajnym, porządnym stanie. Jak najbardziej ona na pewno zasługuje na protektor, więc ona sobie tam na pewno wyląduje w protektorze. Ok, kolejna gierka Genesis Alpha One. Fantastyka. Co jest fajne, tutaj, mm, tutaj tytułowy gościu szuka, sprawdza planety właśnie też, żeby jakoś, jakoś to było chyba. Nie pamiętam, czy, czy mi się z tą grą pomyliło, czy z, z inną, ale od Team siedemnaście to jest gierka. Tutaj właśnie gość sprawdza też przydatność jakoś planet, czy, czy, czy podłoża, architekturę ogólnie, czy, żeby można, żeby ludzie mogli zamieszkać, tak? Tak jakby, żeby skolonizować znowu. Jakaś to gra, to pamiętam w moich odcinkach też była tego typu. Płytka, płytka mamy, płytkę mamy bardzo, bardzo dobrym stanie, lusterko dosłownie i leci już do, do kolekcji. Bardzo fajne stany tych gier są, naprawdę udało się super.
Tutaj Final Fantasy Type Zero H D. Hmm. Final Fantasy nie jest to moja, moja ulubiona jakaś tam seria gier. Przyznaję się bez bicia, wiem o tym, że, wiem o tym, że dużo u mnie w grupie jest ludzi, którzy wręcz kochają Final Fantasy. Ja nie mogę tak powiedzieć absolutnie, chociaż w siódemkę to naprawdę grałem i, i, i czekam, czekam na kolejną tą część siódemki, która ma, ma zostać chyba wydana, tak? Jakoś tak jest. Jest jakiś kodzik, nie będę go pokazywał, nie wiem, czy on w ogóle jeszcze działa. Ale tak by to się przedstawiało. Gra w bardzo ładnym stanie. Oczywiście to są gry wszystkie angielskie, mamy tu gry z PEGI, one są wszystkie, te, które tu będą, będą raczej wszystkie z Anglii, oprócz jednej, ale to będzie za chwilkę. Kiedyś mówiłem Wam, że będę się starał kupić wszystkie, wszystkie gry na PlayStation trzy i PlayStation cztery typu Lego. I już jestem ku temu coraz bliżej. Mamy kolejną, o tu jeszcze, jeszcze taka reklamóweczka, znaczy nie reklamóweczka, tylko ta folia bąbelkowa, bo płyta się nie przesuwała. Bardzo fajnie, dzięki, bo to akurat od Marcina kupiłem. Także ślicznie Ci dziękuję, bo w stanie jest kapitalnym, bardzo dobry. Może to nie jest stan idealny, ale jest bardzo fajnie. Jest to Lego Avengers, Avengers Marvela. Nic bardziej mylnego, słuchajcie, ja będę chciał zebrać je wszystkie. Już mam ich trochę, ale brakuje mi, brakuje mi chyba trzech sztuk, żeby były wszystkie na PlayStation trzy. Bardzo fajny stan. No i gra, jak ja tu widzę, jest po polsku, także tym bardziej, tym bardziej fajnie, bo Lego to jak, jak wiecie, czy nie wiecie, już mówiłem nieraz, że mój syn ogrywa często. Tu mamy kolejne Star Wars The Force Awakens Wars. Gwiezdne Wojny, Przebudzenie Mocy, Przebudzenie mocy wojny, tak? To, to znowu mamy. <laughs> Oj Marcin, Marcin, dzięki, bardzo fajnie, że tak szanujesz te, te opakowania, zwłaszcza jak mi je wysyłasz. Gra w polskiej języ- wersji językowej. Spoko, bo jest tu manual, jak zawsze to w PlayStation trzy bywało i jest. Spoko, bardzo fajny stan. No i tak jak mówię, brakuje mi już bardzo mało tych gier Lego na P S trzy. Dobra, kolejna sprawa, słuchajcie, to jest ciekawostka, to jest totalna pikseloza Terraria. Jest to od five of five Games, słuchajcie, nie będzie tutaj za bardzo niczego takiego jak taka tekturka nawet wsadzona fajna. To, to, to nie jest manual, tu jest, tu jest tylko i wyłącznie zaznaczone, którymi, którymi tam klawiszami się gra po prostu w grze. Gra w bardzo fajnym stanie, chociaż delikatne tutaj przetarcia gdzieś są, ale ja sobie muszę to jeszcze przeczyścić, czego nie robiłem. Mam tą grę na Terrarię, mam jeszcze na P S Vita. Ona jest bardzo droga na Vita. Teraz Wam pokażę, tutaj chyba mam. O. Mam też właśnie odpowiednik na PlayStation Vita. Ta gierka na, na Vita naprawdę już osiąga bardzo duże ceny. I nawet mało tego, powiem, że kiedyś tak było, że dosyć niedawno, z rok czasu, było w ten sposób, że ta, ta Terraria kosztowała nawet po, powyżej pięciuset złotych. Teraz gdzieś ona spada do trzystu pięćdziesięciu chyba. Można ją czasami taniej kupić, a, a jak, jak ją spotkacie taniej, to warto kupić, bo jej było naprawdę mało. Ja to wiem z grupy około właśnie takiej mm, Vity i tam goście się naprawdę niektórzy mocno znają. Ja, ja się w to tak mocno nie zagłębiałem, ale Ale wiem, że to naprawdę, naprawdę droga, ona, ona będzie kiedyś na pewno droga na Vita. Na PlayStation cztery no niekoniecznie. Fajna, fajna gierka, na pewno sobie ją kiedyś odpalę, bo ja takie gierki platformowe, nieplatformowe, no tak około platformowe i właśnie piks-, pikselowe podobają mi się. To jest taki powrót do korzeni, nie? Takich moich korzeni, tak jakby powiedzieć można. Początek lat dwutysięcznych, lata dziewięćdziesiąte, no to już w ogóle. Kolejna gierka, Dragon's Quest Builders dwa. Ja tej gry nie znam. Wiem o tym, że, wiem o tym, że niektórzy w to się mocno zagrywają, zagrywali kiedyś i teraz. Mamy tutaj wszystko, nawet jakiś kodzik mamy, nie będziemy go pokazywać. Ja takich rzeczy nie ogrywałem nigdy. Przynajmniej, przynajmniej patrzyłem na inne gry, tak, w ten sposób. Wtedy było dużo, dużo więcej gier innych, które mnie bardzo mocno interesowały. Ja pamiętam w czasach, w czasach po dwutysięcznych często grałem właśnie w Coliny tego typu, jakieś różne, różne MotoGP na przykład, bardzo lubiłem te gierki. Ta jest w bardzo dobrym stanie, kupiłem to wszystko naprawdę za dobre pieniądze, także wydaje mi się, że warto było to wziąć, tym bardziej, że jak wiecie, w kolekcji można mieć wszystko, czego nie, to każdy to różnie. <laughs> Słuchajcie, tutaj mamy tak, Crasha Bandicoota czwartego, najwyższy czas, tak się nazywa, podtytuł. Jest to gra w folii, nie, nie, ja chciałem ją ograć, ale słuchajcie, jak dowiedziałem się dosłownie w ostatnim momencie, bo było tak, że mieliśmy już to rozpakowywać z żoną, bo chcieliśmy ograć i z synem też właśnie, starszym, ale się okazało, że po zakupie, tak jakby można dokupić, tak? Można dokupić w PlayStation w, w plusie, tak? Tylko że w tym, tym najwyższym premium. Ja, mnie to kosztowało na czterdzieści jeden dni, bo tyle mi brakuje do końca subskrypcji. Kosztowało mi to dwadzieścia sześć złotych, więc pomyślałem, że zobaczę, sprawdzę, jak, gra, jak działają te gry na P S trzy, które są w chmurze, tak? I powiem szczerze, że bardzo fajna to jest sprawa. Graficznie jest to nawet gorzej jak na P S trzy, poważnie. Gorsza jest grafika, ale można sobie spokojnie zagrać. Mi to w ogóle nie przeszkadza, jeżeli grafika jest jakaś tam, nie wiem, poszatkowana delikatnie, czy są jakieś tam, widać, widać, że ze względu na transfer może, no nie wiem czy na, na transfer, bo ja mam gigowe łącze, nie znam żadnego tutaj jakiegoś producenta internetu, który <laughs> dostarcza internet, tak? Który by miał powyżej gigabajta i żeby to coś źle, źle chodziło, nie? U mnie naprawdę wszystko fajnie śmiga i jest dosyć, może nie słabo, ale jest średnio. No i ta gra właśnie jest dodana. Crash Bandicoot czwarty jest, jest dodany w, w, tym, w tej usłudze premium, jak najbardziej. Także ja go już nie rozpakuję, będę chciał sobie go ograć, bo na pewno będę kontynuował subskrypcję. Podoba mi się to. Dzięki tej właśnie subskrypcji też nie będę musiał wiele gier, które mam w folii, nie rozpakowywać, bo naprawdę jest tego tam ogrom. I jak ktoś mówi, że tam nie ma w co grać, to naprawdę sorry, ale jakaś głupota. <laughs> Tam jest bardzo dużo gier i to takich dosyć porządnych, naprawdę. Ostatnio nawet któryś to Assassin został dodany. Niemniej, dobra. <clears throat> Następna gierka na Xbox One'a, Halo Wars dwa. No to jak wiemy, słuchajcie, to jest, to jest już gra, oj, znana już bardzo długo, jest to ekskluzyw na Xboxa, ogólnie na, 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 na to jest, to, to jest Microsoftu.
Gra po polsku, pamiętam, Marcin ją gdzieś chyba dorwał właśnie w jakimś tam sklepie typu R T V i mi ją zakupił. Halo Wars, słuchajcie, ja w Halo grałem praktycznie w każdą część, ale żadnej z niej nie przeszedłem. Dziwne, nie? No bo to jest gra bardzo dobra, ale faktycznie tak było. Mamy tu napisane, że polska wersja językowa, napisy. Kiedyś sobie to sprawdzimy na pewno na, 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 znaczy ja sprawdzę. Ja sprawdzę na pewno na Xbox Passie, którego też zresztą posiadam. Tylko pewnie na kompie, bo nie mam ani Xbox One'a jeszcze, ani tego najnowszego Series X, którego chciałbym kupić. No nie wiem, zobaczymy. Kolejna gierka na mm, Forza Horizon trzy. Słuchajcie, Forza Horizon trzy, ja pamiętam tą gierkę, była wystawiona, tu były jakieś zmiany, już nie pamiętam dokładnie jakie, ale były na tyle zmiany, że ona była mocno promowana w sklepach typu właśnie R T V, czy nawet w Tesco pamiętam kiedyś było takie stoisko, gdzie można było sobie usiąść i zagrać. Właśnie to była Horizon trójka, teraz już tak w sklepach nie robią, nie wiem dlaczego. Tak było przed pandemią właśnie, że można było nie podejść, podejść sobie pod jakieś stanowisko gier, które, gry, która jest promowana, usiąść sobie na kanapie czy na jakimś fotelu wygodnym i sobie tą grę na danej konsoli najnowszej ograć. Teraz gdzieś ostatnio tego nie widzę, nie wiem, możecie mnie tam, yy, możecie mi tam napisać, czy u Was w mieście coś takiego jeszcze ma miejsce. U mnie przynajmniej nie ma. Na pewno nie ma tego w R T V Euro A G D, na pewno nie ma tego w Media Expercie, nie wiem czemu. W każdym razie Forza Horizon trójka ląduje mi do kolekcji, bo jak wiemy, ja mam Xbox Passa, więc tutaj już Horizon pięć mogę sobie spokojnie pykać i też to robię. Kolejna gierka. Kupiłem sobie Bus Symulatora dwadzieścia jeden. Jak wiemy, słuchajcie, te gry są naprawdę drogie. Symulatory zawsze były drogie. Ona mi akurat kosztowała gdzieś coś około pięćdziesiąt złotych, czyli cena po prostu kapitalna. Marcin to gdzieś załatwił. Gdzieś, no w euro, nie? <laughs> Była i akurat ostatnia sztuka, dwie osta-, ostatnie sztuki, bo sam sobie też oczywiście wziął, ja sobie też to kupiłem. Jest to Day One Edition. Co tu jest dodane? Aha, jakieś cztery. Zawiera podstawową wersję i, i dziesięć dodatkowych skórek plus cztery rodzaje wnętrz. Aha, czyli chodzi o autobusy w środku. Ja mam dużo wspólnego z autobusami, nie będę się tutaj chwalił, o co chodzi, ale na pewno uprawnienia posiadam na kierowanie tymi, tymi bestiami. <laughs> Dobra. Kolejna gierka, słuchajcie, kupiłem tak na w razie czego można powiedzieć, bo wiecie, że to jest już gruby temat. Ja mam gdzieś tutaj, mam wersję, mam wersję niemiecką, a tutaj kupiłem sobie, pozwoliłem sobie kupić wersję angielską. Jeżeli ktoś będzie chciał na przykład tą niemiecką i no nie wiem, no chciałby po prostu mieć ją i ciężko będzie znaleźć, czy będzie chciał odkupić na przykład ode mnie, tak? To proszę, zapraszam, mogę komuś ją sprzedać. Nie wiem za ile. Możecie, możecie napisać do mnie, ja śmiało się z kimś tym podzielę. Bo mam, mówię, po niemiecku, ale, ale chciałem mieć po angielsku, więc tą po angielsku grę dorwałem.
Mamy pełen manual, gra w świetnym stanie, słuchajcie, prawie że z folii wyciągnięta. Nie ma tu nic, do czego można byłoby się przyczepić, bo wiecie, że ja takie gry lubię. Długo na nią czekałem w zasadzie, bo chciałem sobie, chciałem sobie taką nabyć, ale zazwyczaj jak widziałem jakąś grę tego typu, właśnie jak Twisted Metal, w tym konkretnym wydaniu, to były zajechańce, a to zajechane nie jest, w bardzo pięknym stanie i ona poleci sobie na pewno do protektora od Invisible Black oczywiście, od razu polecam, sklep bardzo fajny jest, bardzo fajne mają protektory i super to wygląda na półce. Tak jak tutaj na przykład widzimy sobie gierki te bardziej moje wartościowe, one są już w protektorach, u góry są praktycznie wszystkie w protektorach tutaj. Już powoli to uzbrajam. Tutaj mamy protektory, tutaj mamy protektory, u góry też do samego tego miejsca, później dalej też są protektory. Nie kupuję tego na raz, bo to jest drogie, jak wiecie, dosyć, ale coś za coś, fajnie wygląda. No i taki gwóźdź programu w zasadzie dzisiaj, jeden z dwóch w sumie można powiedzieć, bo mam ich yy, dwa. Asura Wrath, angielska wersja w stanie idealnym. Asura Wrath, tak jest. To jest hack and slash, taki można powiedzieć, no slasher taki typowy, tak? Tutaj będzie rozpierducha totalna. <laughs> Dziwna gra. Ja patrzyłem, patrzyłem na gameplayach, to taka gra, powiem wam, że no, no dziwnie wygląda, inna jak wszystkie. I jest to gra, jak wiecie, poszukiwana. Jest też oczywiście na, na Xboxa, tak? Ale no, na PlayStation trzy ta Asura Wrath jest naprawdę już dzisiaj drogą grą i warto się nią zaopatrzyć jak najszybciej, dlatego że one znikają jak ciepłe bułeczki w sklepie. Nie widać tutaj, pokażę jeszcze taką lampkę, dostałem od widza. Ja sobie jej nie kupiłem, polowałem kiedyś na to, szukałem, jakoś przestałem i kupił mi widz w Anglii, dostał, dorwał gdzieś i postanowił mi ją wysłać. Jest to na licencji PlayStation. Jest to, nie, nie była to nowa sztuka, ale jest to wersja taka naprawdę fajna i jest, mówię, licencjonowana. Fajnie się zmienia, tutaj można, ona sobie zmienia kolorki, są różne tryby, może migać, może z, aha, się łączy, no i może też na stałe świecić. Bardzo fajna rzecz. Taki gadżecik, jak wiecie, jak, jak ktoś lubi PlayStation, tak jak ja, no to dlaczego nie? To na półeczce może sobie spokojnie być. Dobra, tak by to wyglądało te gierki. I słuchajcie, tak, jeszcze jest gierka taka, tak pomiędzy tym powiem, tak, na PlayStation Vita. Jak coś wpadnie mi na PlayStation Vita, co mnie interesuje, to biorę. Na Vita gier nie kupuję, tak może powiedzieć bez opamiętania, żeby być jak najwięcej, chociaż to nie jest tak wcale, że ja wszystko biorę, co jest, bo absolutnie tak nie jest. Musi, gra, gra musi mieć odpowiednie kryteria, między innymi ładnie wyglądać też. Ale tu mamy Sly Coopera w wersji polskiej, Marcin mi to też załatwił. Kupił to, ja, ja od niego odkupiłem. No to w środku nie mamy nic oczywiście. Jest tylko cartridge, tak? Bardziej karta pamięci bym powiedział. Złodzieje w czasie. Jak wiemy, słuchajcie, no to jest maskotka trochę, tak? Taka maskotka PlayStation, można powiedzieć śmiało. I, i, i mam to też gdzieś na, o tu nawet, o właśnie, w protektorze. Mam również wersję na PlayStation trzy, więc mam już praktycznie komplet tych złodziei w czasie.
Jest to gra, co też jest ciekawe, pierwsza gra, która, znaczy pierwszy Sly Cooper, bo to jest czwarta odsłona dokładnie. Jest to pierwsza odsłona, która została zdubbingowana na język polski. Taka ciekawostka. Ja ogrywałem tą gierkę, bardzo mi się podoba, fajna rzecz. Mamy tutaj dużo takich, dużo takich, mm, jak to powiedzieć, no taka platformówka można powiedzieć, tak? Bardzo fajnie się tutaj zachowuje grafika w tej grze, nawet na Vicie to wygląda zjawiskowo. Jak wiemy, na Vicie nie wszystkie gry dobrze wyglądają tego typu, a ta jest naprawdę, widać, że dopracowana, bardzo mało glitchy po drodze. Spoko, naprawdę spoko. Dobra, to by było to. Teraz tak, coś z gadżetów może pokażemy, ale nie, jeszcze, jeszcze o takie coś, to już jest w strasznym, strasznym stanie pudełko, ale w środku mam, w środku mam tutaj gierkę, oczywiście do tego na Wii, tak? Jest to Sports Active, dokładnie, no Active to się nazywa, ale ja to mówię Sports Active, bo to jest gra sportowa. Mamy tutaj do tego wszystkie takie te gadżety typu, typu jakaś opaska na nogę, tak? I to się do Wiilota pod, podłącza i to sobie jakoś tam można z tym, nie wiem, czy dla kobiety. Ja to, ja to mówię tak, żonie wezmę, wezmę, to będzie miała, bo ona czasami ma takiego skilla, żeby sobie gdzieś poćwiczyć. To będzie mogła też w domu, jak będzie padało. <laughs> Także to by było to. Do tego jeszcze wziąłem sobie Active dwa, to już jest praktycznie nowe. Bardzo fajnie, razem z gierką, gra jest w środku też nówka sztuka. Co my tutaj mamy? No tak, to personal, że personalny trener. W porządku, no jak najbardziej. Tutaj mamy dwie opaski w zestawie. Dwie opaski w zestawie, tutaj mamy na nogę i pendrive'a też. No to, to wszystko się podłącza pod Wiilota właśnie i to sobie fajnie tutaj można do tego poćwiczyć. Także to by było jeszcze do tego. Tak jakoś położę tutaj, żeby mnie było jeszcze widać. Do tego jeszcze się udało dorwać, słuchajcie, kierownicę do, do Wii. Mm, bardzo fajna rzecz, na, na, na pewno do Mariana można sobie zagrać w te samochodziki takie, co się kieruje, steruje, nie? Kierownica w bardzo fajnym stanie, praktycznie idealny stan bym powiedział. Bardzo fajny gadżet, ja będę starał się kupić jak najwięcej tych gadżetów do Wii, bo jak wiemy, jest ich bardzo dużo, jest to konsola zupełnie inaczej skonstruowana jak nasze playaki, co gramy. Także, także te wszystkie, te wszystkie gadżety takie do tego no, warto by mieć, bo jeżeli jak ja zbieram grę, to pewnie jakaś gra się trafi taka, która będzie wymagała czegoś takiego, tak? Dobrze, co my tutaj jeszcze mamy? Ja popatrzę po bokach. Aha! Tak na koniec w zasadzie, nie na koniec, bo jeszcze ostatnia rzecz będzie dosyć droga. Kupiłem sobie pada do PlayStation cztery. Dlaczego to zrobiłem? Słuchajcie, pojawiło się w sklepie, w naszym zna-, znanym, co ja często kupuję, czyli w R T V. Kupiłem pada, bo się pojawił na stronie. Chciałem czarnego, były jeszcze czerwone, był chyba niebieski bodajże. Wiele osób się pytało, czy to jest na pewno oryginalne, czy nie. Słuchajcie, no, no ale to jeżeli jest w sklepie sprzedawane, no to, to jak? To, to jak, jak mam tego dowieść, że to jest oryginalne? Dzwoniłem do działu Sony, pytałem, jak to zrobić, żeby się dowiedzieć. Po kodach mi tutaj posprawdzali, popatrzyli po kodzie kreskowym. Jest to podobno jakiś nowy, świeży wypust. Nie wiem, bardzo możliwe, bo kiedyś mówili to na stronie, czytałem jakiś artykuł, że te pady mają być dodawane, yy, mają być dodawane znów do sklepów. No ze, z prostego względu, PlayStation pięć było za mało na rynku, tak? Dalej wcale nie jest tak, wcale, wcale nie jest tak różowo, jak wiecie. Ale pada orgi-, oryginalnego, nowego mieć, bo ja mam dwa dziś oryginalne, porównywałem, patrzyłem, nie, nie otwierałem z tego.
I wygląda to tak samo, także nawet jak nie jest oryginalne, to dla mnie to jest oryginalne. O, niech będzie. <laughs> dla, dla wścibskich. Dlatego właśnie mówię, kupiłem tego pada, bo jak wiecie, przychodzi taki zawsze czas, podczas każdej generacji konsol, że później już ciężko dostać, a ja bardzo lubię nowe rzeczy mieć zapakowane, czy to w folii, czy w opakowaniu w pudełku, a to jest właśnie coś takiego. Dobra, więc tu byśmy sobie to jakoś tak położymy, to może, a to już bez sensu położę tutaj, o niech będzie pad. I ostatnia rzecz. Słuchajcie, kupiłem tutaj, to już wiecie, już Michał, Michał też kupił od Jerego. Ja też się skusiłem, dlatego że faktycznie to jest rzecz taka, rzecz taka, no nietuzinkowa, tak, specjalna edycja. Jest to Asia Ascending, czyli na P S cztery to jest J R P G. Ja w J, ja, ja w J R P G-ach nie siedzę. Jest to gra, słuchajcie, jak, jak widzicie, wszędzie mamy tak zwane w pazurkach krzaczki, czyli no, język japoński, tak? Wszędzie tutaj jest, tutaj się nie doczytamy niczego, jedynie co, no to, że PlayStation cztery i, i nazwa gry. <laughs> Ale w środku jest gra po angielsku. To jest najważniejsze, że faktycznie gra jest w środku po angielsku, bardzo ładnie zapakowana. Do tego jeszcze była taka tutaj, o, proszę bardzo, taka aktóweczka, można powiedzieć, na, na papiery. To się, wiadomo, tutaj na bok rozsuwa. Mamy tutaj nawet miejsce na palca i w tym sobie możemy na przykład przenieść jakieś tam różne, różne papiery typu formatu A cztery. No, z czymś takim do urzędu pójść na przykład? No, <laughs> no nie wiem, to chyba, chyba nie bardzo, tak? Ale, ale jest fajny gadżet, na pewno to sobie gdzieś tam powędruje jako, jako no, żeby sobie położyć na półce, powiedzmy, o tak o, po prostu. Dobra, czy to wszystko już wziąłem? Chyba wszystko wziąłem. Tak by, słuchajcie, wyglądały moje zakupy growe i takie też akcesoria. Jest tutaj, jak widzicie, kupa kasy. Ile zapłaciłem za to, nawet nie chcę Wam mówić, bo lepiej nie chyba. <laughs> Zapada, też mogę dodać, zapada zapłaciłem cenę taką katalogową, tak, czyli dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Taka, tak, za taką Astrię trzeba dać coś około trzystu, trzystu ponad złotych. Już nie pamiętam dokładnie ile dałem, ale nawet nie wiem, czy nie wiem, czy nie trzysta pięćdziesiąt. To są drogie rzeczy. I to i tak jest dobra cena, bo podejrzewam, że za niedługo będzie tutaj to drożej, drożeć, drożej, drożeć, jeszcze raz drożeć. Gierki to tutaj, no jak widzicie, w większości to są gry takie już przemyślane, tak? Już przemyślane bardziej. W folii na Xboxa mm, tego One'a, co kupiłem, to ja kupuję, jak zauważyliście, na pewno to są gry już całkiem wyszukane, bo jak wiecie, ja w Forze bardzo lubię Halo, ten Wars na przykład dwójka, no to, to też jest gra, którą chcę mieć w kolekcji po prostu, bo to jest, to jest taki topowy szlagier, że, że go tak nazwę jak w muzyce, topowy szlagier na konsolę Xboxa. Słuchajcie, tak by to wyglądało, te zakupy, łapki do góry proponuję. Pamiętajmy o konkursie, który jest na tysiąc subskrypcji. Bardzo mało brakuje. Dzisiaj brakowało mi dokładnie na dzień dzisiejszy czternaście subskrypcji do tysiąca. I po tym tysiącu będziemy sobie robić losowanie i losowanie będzie bardzo konkretne, jak wiecie dobrze. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo jeszcze raz i cóż, do następnego. Cześć!